Hej, witajcie. Zrobimy sobie następne czytanie. Zobaczymy, jakie energie uda nam się złapać tym razem. Być może będzie to kontynuacja poprzednich czytań, być może głębsze sedno problemu, druga strona problemu poprzednich czytań, a być może zupełnie inne energie już uda nam się wyłapać. Nadal mam problemy z głosem, także czytanie będzie dla wytrwałych, dla tych, którzy zniosą ten skrzek, bo <laughs> po prostu nie, nie jestem w stanie, czuję się dużo lepiej, ale jeszcze z tym głosem nie za bardzo mogę cokolwiek zrobić. Piękna energia po stronie kobiety, naprawdę. Zobaczymy sobie stronę drugą. <clears throat> I zobaczymy jeszcze. O. Wy, kochane, jesteście w pięknej energii, naprawdę w pięknej energii. Super się te karty tutaj ułożyły. U Was zadziewa się jakieś uzdrowienie, a nawet nie zadziewa się, to uzdrowienie się już zadziało. Nie wiem, na ile Wy jesteście świadome tego uzdrowienia, na ile ten proces w ogóle świadomie się w Was odbywał, ale tu jest y, cała masa uleczonych rzeczy z przeszłości. Y, ja też kolorami czytam. My tutaj mamy po lewej stronie y, kolor czakry serca, czyli coś z emocjami związanymi z sercem. Y, w dużym stopniu Wam się uzdrowiło. To jest coś związanego z przeszłością. Lewa strona to jest strona przeszłości. To jest strona związana z matką, czyli z naszym dzieciństwem. Czyli coś też zadziało się w Was, z czego uzdrowiło się w Was, z czego być może nie zdawałyście sobie sprawy. I Wy wchodzicie, albo już jesteście w takiej energii, co nie znaczy, że było Wam łatwo, bo tutaj jest karta wieży, czyli tak jakby, kiedy pojawia się wieża, to przeważnie jest tak, że wali nam się cały świat, wszystko <clears throat> na wszystkich poziomach, wszystko się wali i Wy mogłyście mieć wrażenie tego, że ten świat Wam runął, że wszystko upadło w posadach. Także jakieś cięższe doświadczenia mogły być, jakieś właśnie takie przeżycia bardzo mocne. Ale to jest, to jest już jakby po części za Wami. Wy macie emocje, te emocje są dalej, ale to już nie są takie emocje toksyczne. To znaczy, to nie są jakieś emocje, które mamy w sobie zastane, nieprzebolane, które w sobie blokujemy, tylko to są takie normalne emocje, takie jak czujemy na co dzień. No bo my jesteśmy ludźmi, więc zawsze emocje będziemy czuli. Chodzi tylko o to, że no, emocja jest Z reguły krótkotrwała. Pod wpływem jakiejś sytuacji my jakąś tam emocję czujemy. Natomiast kiedy my jesteśmy na jakiejś emocji przez bardzo długi czas, yy, przykładowo yy, codziennie odczuwamy lęk, czy codziennie odczuwamy strach, no to wtedy to jest emocja toksyczna. To już znaczy, że my mamy coś zablokowane, yy, przeżycie jakiejś emocji zablokowane i to się w nas bardzo mocno odzywa. Także yy, u Was te emocje są już zdrowe, tu jest już równowaga w tych emocjach. I Wy jesteście gotowe już ruszyć. Was się w ogóle jakaś niesamowita energia zradza albo zrodziła. Wy macie niesamowitą energię sprawczą, bardzo silną energię teraz w sobie. Ta energia też może sprawiać, Wy możecie jeszcze na ten moment odczuwać fizycznie jakieś takie dolegliwości bólowe, bóle głowy, bóle w okolicach ramion, nogi, nogi jak z waty. Może być coś takiego, że, że w ciele odczuwacie jakieś bóle i to nie jest tak, że boli Was na przykład tylko ręka albo tylko głowa, tylko to uczucie bólu może być w całym ciele, dlatego że zaczyna z Was wychodzić cała masa, albo już wyszła, cała masa różnych rzeczy, ale to jest uzdrawiające, bo to jest tutaj czuć piękną energię, silną energię i przede wszystkim energię sprawczą. Wy macie ogrom energii sprawczej teraz. Po pierwsze jesteście w trójce buław, czyli jesteście już gotowe ruszyć. Wy macie siłę do tego, by ruszyć. Wy macie możliwość, predyspozycję do tego, by ruszyć. Dlatego właśnie, że uzdrowiłyście przeszłość, uzdrowiłyście duchowe sprawy, czyli emocje, emocje, to jest, emocje są energią, to są sprawy duchowe. Tutaj to uzdrowienie się zadziało albo się zadziewa. <clears throat> Także mówię, ta energia już was płynie, ale wy możecie jeszcze odczuwać skutki tej wyższej energii na zasadzie bólów w ciele. Wy macie tą kartę gwiazdy, która jeszcze tutaj jest świetnie pokazana, że ta kobieta, która ma dużo wody, dużo emocji w sobie, ona tą wodą zasila ziemię, czyli łączy ze sobą dwa żywioły w sobie. Woda i ziemia. Tak, kiedy mamy, kiedy woda nam zasili ziemię, to ziemia zaczyna płodzić. Energia zaczyna być płodna, sprawcza. No ale żeby, żeby ten cały proces się zadział, jest nam potrzebny jeszcze, jest potrzebna odrobina męskiego pierwiastka, męskiego żywiołu. A wy macie tutaj jeszcze właśnie idealnie zrównoważony ten męski żywioł. To słońce, czyli macie moc tworzenia. Macie wodę, ziemię i słońce. Czyli nic się nie może innego wydarzyć. Tu może tylko coś pięknego urosnąć. Tak niesamowicie piękną, sprawczą energię teraz macie. Możecie tworzyć, możecie manifestować, możecie, słuchajcie, możecie wizualizować, macie taką moc w sobie teraz, że naprawdę Możecie, bo to też jest energia sprawcza, to jest też trzy buławy, to jest bardzo silna energia sprawcza. To jest, jak to, ciężko mi to nazwać, to jest jak taka różdżka czarodziejska, którą możemy zadziałać, ta trzecia buława. To jest bardzo ezoteryczna też karta, więc wy możecie teraz manifestować i, i tworzyć cuda. Wcześniej mógł być problem z tworzeniem cudów, dlatego że miałyście właśnie całą masę żeńskiej energii. Ona nie była, brakowało wam tego męskiego pierwiastka, odrobinę męskiego pierwiastka, więc e, miałyście tą energię biorącą tylko, więc brałyście jakby od siebie z, z pustki, bo nie miałyście w sobie energii dającej. Energia męska jest energią dającą, więc wy same z siebie, same sobie nie dawałyście, bo nie miałyście tego męskiego pierwiastka, więc energia żeńska, która jest energią biorącą, która tworzy z tego, bo jest energią kreatywną, tworzy z tego, co otrzyma od męskiej, no a wy tej męskiej nie miałyście, więc wy tak jakby tworzyłyście z, z niczego, więc nie wychodziło nic. A teraz macie już tą energię męską, macie to słońce, bo zaczęłyście sobie dawać, zaczęłyście o siebie dbać. I to sprawiło, że cudownie się uzdrowiłyście, cudownie się zrównoważyłyście i macie moc sprawczą. Tutaj właśnie no, ta moc, moc sprawcza, moc manifestacji, to, co ja tutaj czuję, to jest coś pięknego. Ja bym chciała to powiedzieć z takim, Jezu, radosnym głosem, bo, bo ja naprawdę czuję wewnątrz, to jest tak piękna energia, że po prostu wy się możecie już teraz ukorzenić, jak te trzy buławy wbite w ziemię. Wy w ogóle przeszłyście już za tą bramę, która was trzymała, która was więziła i, i wyszłyście, wyszłyście poza, zrobiłyście ruch, dzięki temu, że tą męską energię macie w sobie. I tutaj się już zaczęło ukorzenianie. I tutaj się już zaczęła moc. I to widzimy tutaj też po środku w tej karcie, co macie. Tutaj jest raj. Wy tworzycie sobie wewnątrz siebie raj, stajecie się rajem, raj duchowy, który wam się najpewniej objawi potem w związku, bo karta dwóch kielichów to jest połączenie dwóch pierwiastków, zrównoważenie dwóch pierwiastków, męskiego i żeńskiego, czyli stworzenie to jest jak, jak biblijny raj, jak Eden. Da męska i żeńska energia. Energia początku, a Adam, czyli ta męska energia, która jest strukturą dla żeńskiej, tworzy raj, kiedy te dwie energie są w równowadze. Wy to macie w sobie. Przeszłyście naprawdę wiele, przebolałyście wiele, uzdrowiłyście wiele, ale stworzyłyście coś takiego, coś tak pięknego w was się stwarza, że to jest niewiarygodne. Tutaj jest przede wszystkim też po tej stronie, ale to czuję po stronie też mężczyzny. To tak jakby strona mężczyzny łączyła się, jakby te wasze energie się łączyły i łączą się też, bo tutaj mamy księżyc, tutaj mamy słońce, czyli męską i żeńską energię. Tu mamy żeńskość, tu mamy znowu miecze, męskość, czyli tak jakby działacie na przemian, czyli cudownie wam się te energie zaczynają łączyć. To jest to czytanie, ja nie wiem, to, to wygląda może, że te karty są takie, bo tutaj jest na przykład kartka piątki mieczy, którą e, można, czy karta wieży, karta księżyca, można te karty też e, odczytywać w taki bardziej ciemny sposób, ale tutaj tego nie ma, tutaj jest piękna równowaga, wam się łączą energie i to jest wasza zasługa, tutaj jakaś cudowna praca została wykonana. W ogóle wydaje mi się, że nieświadomie, bo tu jest gwiazda, czyli coś, co jest nam odległe. Więc po prostu przeszłyście dużo, niosłyście ogromny bagaż i, i dużo cierpienia w was było, bo jest ta wieża, ale udało wam się zrzucić to wszystko, przepracować. Tak piękna jest tutaj energia. Po drugiej stronie jest ta energia czuda. To, co dzieje się w tym mężczyźnie, to też jest takie... Yy, to znaczy, ta osoba, yy, ona nie jest tak wysoko jak wy jeszcze. Nie jest tak wysoko, ale ona zaczyna to czuć. Te energie zaczynają się przenikać. E, o, tak jak tutaj w tej karcie, e, łączą się te energie, e, przenikają, tworzy się tak jakby nieskończoność. E, mamy tą pełnię męskiej i żeńskiej energii. To jest bardzo wyczuwalne. Ale to powoduje jeszcze troszeczkę lęków i strachu e, u osoby po drugiej stronie. Z niej zaczynają różne lęki wychodzić. Przede wszystkim wstyd. I to tutaj jest osoba, która ma problem też ze wstydem, z toksycznym wstydem, ale to się powolutku ulecza, tylko to, w czym jest ta osoba, to jest energia taka, że ta osoba ma już taki brak was, ona nie, nie jest w stanie już unieść tego braku was. Ona ten brak tak mocno odczuwa, że ona już jest w takiej sytuacji. Mamy miecze i mamy buławy. Ja już tego nie mogę udźwignąć, tak mnie energia tej drugiej strony pcha do wykonania ruchu. Ja tak chciałbym już z jakimś kontaktem wyjść, bo mamy te miecze. Oczywiście karta kontaktu, piątka mieczy nie jest typowo kartą kontaktu, ale ja sobie mogę tutaj tak to podłożyć, bo mam tu inne symbole, które mi na to wskazują. I tu jest coś takiego, ja, ja już nie mogę tego unieść, ja już, dobra, byłem uparty, ale ja już może niech będę mądrzejszy, bo ja nie jestem w stanie tego po prostu już unieść i wytrzymać. Jak ja nie zrobię tego ruchu, jak ja nie zadziałam, To z tej strony może kontakt w ogóle nie przyjść. I tu już jest takie, tu jest coś się zaczyna takiego lęk, ale który jest połączony bardzo mocno z takimi atakami paniki. Tylko to jest tak na zasadzie, tutaj czuć wstyd. To jest, co blokuje tą osobę, co wywołuje w niej największy lęk. Jak ja ruszę, a ta strona mnie odepchnie, bo to nie jest takie, tutaj jest ta blokada przed miłością właśnie bardzo silna, zakorzeniona, bo to nie jest takie, dobra, ruszam, jak mnie odrzuci, no to trudno, ale przynajmniej spróbowałem, bo ja już nie jestem w stanie wytrzymać w tej niewiedzy i ta energia mnie pcha w, w stronę tej kobiety. Ale tu jest takie coś, kurde, ja już nie mogę wytrzymać, chyba powinienem być mądrzejszy, ale jeśli ja ruszę i zostanę odepchnięty, to wiecie co w tej osobie i to czuć. Ta osoba, gdyby została przez was odepchnięta, on, ją by zalał wstyd. Wstyd, którego ona nie jest w stanie unieść. Ona się bardzo mocno broni przed odczuciem tego wstydu. Tu jest bardzo potrzebne, żeby ta osoba ten wstyd poczuła w pełni. W pełni, żeby się od niego uwolnić. Ale tu ją jeszcze blokuje. To jest bardzo silny lęk na tym poziomie. Tu jest czucie też połączenia się tych dwóch pierwiastków. Tak jak mówiłam, ta energia przenika na drugą stronę. To się staje dla tej drugiej strony nie do wytrzymania. Ona czeka i czeka. Czeka i czeka i ona już tego czekania nie może wytrzymać. Ona nie jest w stanie już ustać w miejscu, ale jest bardzo silny lęk jeszcze. Lęk, <clears throat> ale wasza energia tą stronę uzdrawia. Bo wy macie po swojej stronie uzdrowiony wstyd. Nie wiem, czy wy miałyście dużo toksycznego wstydu, czy, czy, czy nie bardzo, czy mało, ale po waszej stronie wstyd, my mamy tutaj nagie postacie na tych kartach. Tu mamy nagie dziecko, tu mamy gwiazdę, która też jest naga. Więc tutaj jest jakby wyleczenie się z tego wstydu. Mamy to słońce, gwiazdy, które nam oświetlają ciemność, rzucają, e, <clears throat> rzucają światło na tą nagość. Tutaj słońce też rzuca nam światło na nagość. <clears throat> I Jezus zwariuje z tym głosem. Także aż mi spadł mikrofon. Także u was jest uleczenie tego wstydu. Wy się z tego wstydu uleczacie. I ta osoba to czuje. Z niej to zaczyna mocno wychodzić, ale ona nie wie, co się dzieje. I tutaj mogą być jakieś napady, pa- znaczy napady paniki. To nie muszą być takie mocne napady paniki, ale tutaj coś w nocy może być, jakieś lęki mogą wybu- wybudzać. Tutaj ta osoba, ona jest w ogóle, mamy piątkę mieczy, dziewiątkę buław. Ta osoba jest nastawiona jeszcze na walkę. Wy, wasza energia, to słońce, ta gwiazda za bardzo yy, To wzmocniona wasza energia, to wasze słońce wewnętrzne, ta jasność, światło, to oświecenie wasze zaczęło rzucać takie ogromne światło poprzez połączenie energii na cień tej osoby, że ona zaczęła, właśnie ona jest w stanie, tutaj jest panika, tu jest dużo paniki wewnątrz. Tej paniki nie widać na zewnątrz, dlatego że ta osoba ma takie blokady emocjonalne, z tym wstydem, z tymi lękami nie może sobie dać rady, że ona nie działa, ta osoba nie ma takich swobodnych ruchów jakiejś, albo bardzo rzadko w momencie na przykład wybuchów może mieć coś takiego, że gestykuluje bardzo ciałem, ale na co dzień ta osoba pilnuje ciała, bo są blokady, dlatego że no, przez ciało nam często bardzo dużo emocji wychodzi. Kiedy my jesteśmy mocno zablokowani, to my mamy takie sztywne ciało. I tutaj jest sztywność po tej stronie. Ona nie chce popuścić, tutaj jest coraz mocniej rzucane światło, ale ona nie może popuścić, nie jest w stanie się zmierzyć z tym cieniem, a wy ten cień jej oświetlacie, jesteście jak taka żarówka rzucona tej osobie w mrok. I ona nie wie, co się dzieje, nastawiona jest na walkę, ale z drugiej strony już nie może wytrzymać. To jest takie, kurde, gała dam chyba w kółko to samo, ale tu jest właśnie taki lęk, panika, ale z drugiej strony muszę ruszyć, bo jak nie wykonam ruchu, zostanę pokonany. Ta osoba może mnie odrzucić, może gdzieś odejść, ale znowu jak będę mądrzejszy i ja odpuszczę i ja wyjdę z kontaktem do tej strony, a ta osoba mnie odrzuci, to ja zatopię się w tym wstydzie. Tu jest coś takiego, ale ogólnie jest piękna energia, tu się tak uzdrawia, ja nie wiem, dla kogo to jest, ale to jest po prostu coś pięknego. Tak pięknie, chyba dawno nie miałam, e, czy były te, miałam też wcześniej, e, nie tak dawno temu, też taki mocny przekaz, który tak czułam całą sobą. I tu jest e, coś takiego, e, takie samo, ja po prostu czuję, e, to niesamowicie czuję tą energię, która tutaj jest, coś pięknego i to połączenie, które najpewniej będzie między wami. Może się to stać szybko, nagle, bo będzie to nie do wytrzymania. U was jest szybka energia, u tej osoby zaczyna szybko wychodzić, bo mamy wieżę, która jest szybką kartą, która rujnuje i możemy budować od nowa. Wszystko się sypie, ale dzięki temu, że się sypie, to my mamy miejsce na to, żeby budować od nowa. A tutaj jest ten raj. Tutaj jest ten raj i, i tutaj jest połączenie tych dwóch pierwiastków, męskiej i żeńskiej energii. I kochani, wychodzi na to, że coś pięknego tu będzie. Nie chcę dokładać za wiele kart, żeby, znaczy nie chcę już chyba nic dokładać, żeby tutaj nie namieszać w energiach, bo jest tak pięknie, że nie wiem, w jakim tempie się to będzie działo. Tu mamy buławy, tu mamy słońce, tu mamy miecze, tu mamy wie, kurczę, zamieniłam miejscami, tu mamy wieżę, więc jest dużo szybkiej energii, więc to się może stać w szybkim czasie, ale też nie jest, bo, bo też tutaj potrzeba jest tego uzdrowienia po tej drugiej stronie, wrócenia do większej równowagi po tej drugiej stronie. Więc tutaj, tutaj może być tak, że na tą stronę będziecie musiały troszeczkę poczekać. Może być tak, że tydzień, <laughs> bo to jest siódemka, może być tak, że siedem miesięcy, nie chcę nawet myśleć, siedem lat na pewno nie, bo tutaj za dużo jest szybkich energii.
Nawet te miesiące mi tak nie za bardzo, ale wiecie, tu się też musi uzdrowić, ale coś idzie, kurde, aż mam prądy w ręce. Tutaj jest taka moc działania i tutaj się tak coś pięknego dzieje, że nie wiem, czy w ogóle wyciągać jeszcze kartę. Kartka piątki monet i kartka siódemki buław. Ale ja te karty bardzo, bardzo dobrze czuję. Bo tutaj ta piątka monet jest po waszej stronie, ta siódma, no mówiłam, nie trzeba było tego w ogóle dokładać. To się łączy. Gdzie wieża i piątka, strata, piątka monet, wieża to są straty. To są te straty, które wy musiałyście przeboleć, ale straciłyście, więc oto jesteście lżej. Teraz nie macie już nic do stracenia, więc y, możecie tylko, możecie tylko zyskiwać. A tutaj są te siódemki, czyli y, tutaj są te konflikty wewnętrzne, czekanie, ale, ale pcha mnie do, ale pcha mnie z powrotem. Czekam, ale mnie pcha. Muszę ruszyć, ale nie mogę, bo wstyd. Więc tu jest ten konflikt wewnętrzny. Nic nie mówię więcej. Głos masakra. Osoby, wiecie co, osoby, które będą w stanie to, to odsłuchać poprzez ten skrzeczący głos, ich uszy to wytrzymają, to naprawdę, jeśli się tu odnajdą, to będą naprawdę dużo nadziei w was się zrodzi też po tym piękne czytanie. Cudowne, piękne. Dziękuję Wam bardzo. Pa, pa.